Codzienny magazyn informacyjny Bydgoskie Radio Echo.
Przebywający w województwie bydgoskim członek Biura Politycznego, sekretarz Komitetu Centralnego Partii Jan Szydlak odwiedził dziś teren budowy wielkiej cementowni Kujawy w rejonie Barcina. W towarzystwie pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego Józefa Majchrzaka zapoznał się on ze stanem robót budowlano-montażowych i warunkami pracy budowniczych tego ważnego dla gospodarki narodowej obiektu, którego uruchomienie nastąpi w połowie przyszłego roku.
Archiwum radiopik.pl. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.
Zatrudniona w rozgłośni bydgoskiej Polskiego Radia w 1956 roku.
Urszula Łączkowska, urodzona w Toruniu w 1929 roku. Od 1952 roku pracowała w Gazecie Pomorskiej, a 1 września 1956 roku napisała podanie do dyrektora Rozgłośni Bydgoskiej.
Radio w terenie.
Pierścień szczerozłoty otrzymuje Wawrzon, ponieważ okazał się najprzemyślniejszy. Jego pomysł sprawił, że uratowany został nie tylko zamek przed okrutnymi krzyżakami, ale również i całe miasto. Odtąd, na pamiątkę tego zdarzenia, w przeddzień ślubu pannom, które mają wyjść za mąż, tłucze się na progu ich domów garnki po to, żeby przepędzić zło. Na szczęście.
Lato, lato, nie płacz czasem, czekaj z rzeką, czekaj z lasem. W lesie schowaj dla nas chłodny cień, przyjedziemy lada dzień.
No, wreszcie męska decyzja.
Chyba zaczniemy o pogodzie. Jest dzisiaj temperatura od 22 do 24 stopni, ale to nic w porównaniu z tym, co was czeka już za miesiąc. Chcemy w tej audycji przedstawić delegatów z województwa toruńskiego na już 11. Festiwal Młodzieży i Studentów Hawana 78.
Więcej na archiwum radiopik.pl.
Sarkofag, który w tej chwili jest nienaprawiany, a od środka jest na skutek radiacyjnych działań jest niszczony w dalszym ciągu, się zawali, To jest a szansa, że się zawali, jeśli nie zostanie naprawiony, jest równa jedynce, to z całą pewnością zawali się na tą nogę słonia. Czy wtedy ona przebije się przez ten beton, który tam został wylany ofiarą 10 tysięcy górników, czy nie, to nie wiemy. Natomiast jeśli się przebije, to z całą pewnością będzie wybuch parowy, czyli po prostu prawdziwy Czarnobyl.
Archiwum radiopik.pl. Pierwsze w Polsce radiowe archiwum online.